Już w najbliższym odcinku 11. edycji Rolnik szuka żony widzowie poznają kandydatów, którzy powalczą o względy rolników i rolniczek. Zobaczcie zapowiedź kolejnego odcinka Rolnika i spójrzcie tylko, jaka ślicznotka spróbuje rozkochać w sobie Marcina. Murowana faworytka w walce o jego względy? Do Marcina z Rolnik szuka żony 11 przyjechała niezła ślicznotka, stało się. Program Rolnik szuka żony wrócił z 11. Edycją na antenę TVP. W minioną w niedzielę 15 września widzowie mieli okazję oglądać jedne odcinek nowego Rolnika, w którym zobaczyli Wiktoria, Sebastian, Rafał, Marcin i Agata otrzymali listy od swoich potencjalnych kandydatów. Prawdziwą furorę zrobiła ta pierwsza, gdyż jak się okazało, otrzymała aż 266 listów. Niemałe zainteresowanie wzbudzili także pozostali rolnicy, w tym Marcin, który jak się właśnie teraz okazuje, cieszy się zainteresowaniem niezwykle atrakcyjnych kobiet. Jak można zobaczyć w najnowszej zapowiedzi drugiego odcinka, która pojawiła się właśnie w mediach społecznościowych programu, już w najbliższą niedzielę rolnicy poznają kandydatów, którzy starają się ich przekonać do tego, aby to właśnie oni przyjechali na ich gospodarstwa. W udostępnionym przez TVP materiale trudno nie zwrócić uwagi na pewną tajemniczą wytatuowaną piękność, która wita się z Marcinem całusami w policzek. Choć o tym, czy 37-letni rolnik zaprosi ją na gospodarstwo, widzowie dowiedzą się najpewniej w kolejnych odcinkach, to na ten moment można założyć, że ów kandydatka z pewnością będzie jedną z głównych faworytek w walce o jego względy.